Marta Manowska przetrwała rewolucję w T V P i nadal jest jedną z największych gwiazd telewizji polskiej. Niedawno oficjalnie ogłoszono, że gospodyni show Rolnik szuka żony poprowadzi też najbliższą edycję The Voice Senior. Ostatnio Marta Manowska ładowała akumulatory na wakacjach i pokazała, jak szpanuje w mini bikini, co za widok. Aż pan Tadeusz, określający się jako koneser, nie wytrzymał. Marta Manowska na Sardynii. Fani zachwyceni widokiem prezenterki T V P, Marta Manowska jesienią znów będzie mieć pełne ręce roboty. Niektórzy obawiali się, że rewolucja w T V P zmiecie nawet prowadzącą takie programy jak Rolnik szuka żony czy Sanatorium Miłości. Nowe władze Telewizji Polskiej jednak nie odważyły się na zwolnienie megapopularnej prezenterki. W niedzielę T V P wydała komunikat, w którym ogłosiła, że Marta Manowska wspólnie z Robertem Stockingerem poprowadzi jesienną edycję programu The Voice Senior. Oczywiście dziennikarka T V P nadal będzie też prowadzić show Rolnik szuka żony. Wcześniej jednak Marta Manowska mogła skupić się na krótkim wypoczynku. W końcu od pracy też trzeba czasem odpocząć. Gwiazda T V P wybrała się na Sardynię. Na Instagrama wrzuciła fotkę z wyjazdu, na której widać ją odzianą w mini bikini. Fani są zachwyceni. Nawet pan Tadeusz, w sieci znany jako koneser, nie wytrzymał. Marta Manowska z Rolnik szuka żony w mini bikini. KoneserTadeusz komentuje, olśniewająco i bosko, pobyt na włoskiej wyspie uszczęśliwił prezenterkę T V P. To ja już nie wiem, gdzie pani jest. Taką dostałam przed chwilą wiadomość. Gdy wczoraj wsiadając do samolotu, pomachałam do słońca na pożegnanie, usłyszałam od kogoś z obsługi lotniska, który mnie przyuważył, ciao sole.
To ciao sole, ale ja wrócę. Sardynia skradła moje serce, a był to właściwie czterydniowy city break. Czas wycisnęliśmy, jak cytrynę. Do ostatniej kropli, cieszyła się Marta Manowska. Jej zdjęcie w mini bikini rozpaliło wyobraźnię. Martusiu, cudownie, olśniewająco i bosko dziewczyno prezentujesz się, skomentował pan Tadeusz, występujący pod nickiem Tadeusz podkreślenie koneser. Na wpis prowadzącej program Rolnik szuka żony zareagowała też dawna uczestniczka tego show T V P, Marta Paszkin. Ale zazdroszczę wam tych tripów. Pseudonim piękny kostium i super się w nim prezentujesz, oceniła celebrytka. Marta Manowska jej odpowiedziała.